Witajcie, kochani! Co ja mam z tymi rękami? Tu Adrianna. I zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek OMG, czyli testów dziwnych kosmetyków oraz gadżetów urodowych. A w dzisiejszym odcinku zrobimy zbiorczy test dziwnych produktów do ust. Ja uwielbiam wszystkie produkty do ust, zdecydowanie pielęgnacja ust i wszelkie pomadki to jedne z moich ulubionych kosmetyków. A jeżeli Wy lubicie OMG i podoba Wam się, że filmy teraz pojawiają się tak często, to zostawcie kciuka w górę. Oczywiście wpadajcie także na mojego Instagrama, bo trwa tam świąteczne rozdanie z iPhone'em X. Dobra, przeżyliśmy ten wstęp i czołówka. Bang! Pierwszym produktem, który przetestuję, będzie taka wielgachna, żelowa maseczka marki Pilaten do ust. Kojarzę tą firmę, dlatego że to ona robi te słynne czarne maski, które jak się odrywa, to podobno wychodzą wszystkie zaskórniki. Robiłam test tej maseczki, tu Wam się wyświetli odnośnik. Maseczka ma działać silnie nawilżająco i wygładzająco, co zdecydowanie mi się przyda, bo zaczęłam ostatnio straszliwie obgryzać skórki, a wiecie jak to jest, jak już się raz zacznie, to nie można przestać i mam całe rozkrwawione i bolące usta. Otwieranie zębami to jest jedyny poprawny sposób otwierania opakowań. Mamy tutaj takiego glutka, tu wszystko pływa, ta maseczka jest jakby taka silikonowa i trochę przypomina te słynne azjatyckie maseczki w płachcie, więc no sprawdzimy. Powiem Wam tak, no na pewno ta maska krzywdy nie zrobiła, ale żeby też jakoś szczególnie pomogła, to ja nie widzę zbyt dużej różnicy. Owszem, te usta wydają się być przyjemnie nawilżone i są też takie chłodne, jak to po tych wszystkich maseczkach w płachcie. Taki trochę zbędny wydatek jak dla mnie. Ale kolejny produkt mam również bardzo ciekawy i również z kategorii nawilżenia. Naprawdę tego potrzebuję. Mam tutaj pomadkę o smaku Pepsi oraz o smaku Mentosa, więc zaraz je sprawdzimy. Powiem Wam, że czytam składy i są bardzo słabe. Na pierwszym miejscu olej mineralny, a olej mineralny nie nawilża, tylko siedzi na ustach, więc no nie za dobrze. O, ale spójrzcie, opakowania mają przeurocze, ale chyba bardziej podoba mi się to Mentosa, bo jest do tego jeszcze takie troszeczkę odblaskowe, ale słodziutkie są. Pierwsze moje zaskoczenie, że to jest takie pomarańczowe, co w sumie nawet jest logiczne, bo te wszystkie napoje typu cola mają taki odcień, ale taki bardziej czarny, więc no pomarańczowy. No i trochę tam kolą pachnie. Rozsmarowuje się jak masełko. Ale to jest słodkie.
Naprawdę, jest bardzo, bardzo, bardzo słodkie, jakbym naprawdę napiła się szklanki Pepsi. O, tutaj czuć miętę. Rzeczywiście jakbym wąchała tego Mentosa. Rozsmarowuje się trochę gorzej. Co jest mega dziwne, bo myślałam, że to będzie to samo. Ale nie, tamto Pepsi było dużo przyjemniejsze. I też w ogóle nie ma takiego intensywnego smaku. I zapach, jak przybliży się do ust, to już w ogóle nie jest wyczuwalny. Kurczę, szkoda, liczyłam właśnie na Mentosa, bo wolę takie bardziej miętowe zapachy, no. O nawilżeniu tych produktów nie będę się wypowiadała, no bo wiadomo, do tego potrzeba czasu, ale też nie jestem przekonana, żeby były jakoś szczególnie nawilżające, dlatego że jak mówiłam, tutaj mamy praktycznie sam olej parafinowy i tyle. Choć wiadomo, no to jest uroczy gadżet, na pewno świetnie wygląda w torebce, choć ja zdecydowanie wybieram Pepsi, dlatego że dużo ładniej pachnie, dużo lepiej smakuje i bardzo ładnie się nakłada. Ten Mentos jest niestety bardzo oporny i tego smaku ani tego zapachu niestety nie czuć. Może na zimę taka pomadka z olejem parafinowym nie byłaby zła. Tak jak mówiłam, w torebce może wyglądać całkiem ciekawie, choć jednak te pomadki są dość drogie, dlatego że taka jedna kosztuje coś około 15 zł, więc ja nadal zostaję przy mojej ukochanej pomadce Alterra, no ale jeżeli ktoś się uprze, no to nie jest źle. Choć w sumie mogłaby być niezła na randkę, więc no to jest niezły lifehack. Ale teraz przechodzimy do czegoś, co zdecydowanie najbardziej mnie interesuje, czyli pomadki w szalonych kolorach. Pierwsza pomadka, którą chciałabym przetestować, to taka metaliczna, niebieska pomadka z Essence. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie na mnie wyglądała. Zawsze chciałam przetestować takie dziwne kolory. Zaczynam wyglądać jak pani Śnieżynka. Okej, pomadkę mam nałożoną. Wiem, że nie mam jej równo nałożonej na usta, natomiast muszę się wypowiedzieć na temat konsystencji i sposobu nakładania tego produktu, dlatego, że nakłada się go po prostu beznadziejnie. Z tym produktem niesamowicie ciężko pracować, dlatego że nie jest tak mocno kryjący, więc chcemy nałożyć go więcej, natomiast przez to, że chcemy nałożyć go więcej, to jednocześnie ta szczoteczka ściera to, do tego ta szczoteczka nie nakłada zbyt dużo produktu, więc non stop musiałam zanurzać, poprawiać, poprawiać, to się rozmazywało. A najgorsze jest to, że ta pomadka nie zastyga, jest taka płynna i bałabym się, że gdybym wyszła na zewnątrz albo w ogóle zaczęłabym się bardziej poruszać i gdyby tylko jakiś włos się przyczepił i poruszył, to jestem pewna, że całą twarz miałabym wymazaną tą niebieską pomadką. Zapowiadała się dobrze, ale konsystencja i sposób nakładania mi nie odpowiada, a przy tak ciemnym odcieniu jest to szczególnie ważne, więc jak dla mnie nie. No zobaczcie, robię po prostu tak i już tego nie ma. Tak nie powinno być. I wreszcie gwóźdź programu, coś, co bardzo chciałam przetestować i na co czekałam, to jednorożcowa pomadka metaliczna i do tego w odcieniu Rose Gold.
Opakowanie jest przepiękne, ale cena tego produktu to aż 80 zł. No ale nieczęsto zdarza się trafić na pomadki w odcieniu Rose Gold, więc no dobra, wybaczymy mi to i testujemy. Nie ma zapachu. Myślałam, że będzie jakoś słodko jednorożcowo pachniała. No, tu już z nakładaniem jest dużo lepiej. I tak prezentuje się efekt. Słuchajcie, tutaj konsystencja jest milion razy lepsza, dużo łatwiej się nakłada, bo tak naprawdę za jednym pociągnięciem ja mogłam pomalować całe usta, gdzie tutaj musiałam zanurzać tą różdżkę z 1000 razy. Tylko niepokoi mnie jedno, mianowicie to. Te usta bardzo mocno się sklejają. Może muszę poczekać, aż to wyschnie. Trochę lepiej, ale nadal. Efekt jest niezaprzeczalnie ciekawy, natomiast nie wydaje mi się, żebym była na tyle odważna, żeby wyjść tak na ulicę. Nie wiem też, czy zbytnio pasuje mi ten odcień. Może użyłabym tej pomadki, jakbym miała się przebrać za Kleopatrę, ale tak to nie widzę dla niej szczególnego zastosowania. No i nadal straszliwie się klei. Szczerze nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, jak sprawdzają się inne kolory tych pomadek, natomiast ten odcień Rose Gold jest troszeczkę rozczarowujący. Nie jest tak ładny, jak myślałam, a do tego straszliwie się klei i przez to, że się klei, to usta teraz nabrały takiej brzydkiej faktury, więc trochę żałuję, że zakupiłam ten produkt i pewnie będzie leżał w szafce. No. Nadal się klei. A jeżeli chodzi o zmycie tego produktu, to to jest prawdziwa katorga. Zmywanie tego produktu to jest jakaś pomyłka, trzeba po prostu zdzierać tą pomadkę z ust. Może dzięki temu jest trwalszy, ale jest dużo trwałych pomadek, które łatwiej się zmywają, szczególnie za tą cenę, więc ja jestem rozczarowana. I zostały nam dwa produkty marki Barry M. Są to pomadki zmieniające kolor. Mamy pomadkę żółtą i pomadkę zieloną, które finalnie mają uzyskać takie piękne odcienie. Zawsze byłam ciekawa takich pomadek, a nigdy nie miałam szans przetestować. Ach, opakowują teraz to tak. Zaczniemy od tej zielonej, bo ma jaśniejszy kolor, a słyszałam, że te zielone pomadki potrafią naprawdę mocno zabarwić usta. I tak, jest po prostu zielona, ma też ładne takie wytłoczone Barry M. Sprawdzimy. Pachnie trochę jak kredka świecowa, a trochę jak pomadka nawilżająca. I nakłada się ją właśnie jak pomadka. O! Rzeczywiście jest efekt. Myślałam, że będzie na początku zielony, a dopiero później się zmieni. W sumie wiecie co? Bardzo ciekawy efekt. Nawet mi się podoba. Wydawało mi się, że będę w ogóle rozczarowana tymi pomadkami i powiem, że to jest bez sensu. Natomiast są bardzo przyjemne na ustach. Nakłada się je jak pomadka. Są takie nawilżające, otulające, mają intensywny odcień, a wiem, że jak zetrze się ta warstwa nawilżająca, to dają taki efekt jak tint, więc to może być całkiem fajne. I odcień też jest ładny. Podoba mi się to. Widzicie, mówiłam, zmyłam ten produkt, a nadal kolor pozostał na ustach, szczególnie w tych miejscach, które były przesuszone. Wypróbujemy jeszcze tą żółtą. Też ciekawy kolor. Pachnie tak samo. Nakłada się też przyjemnie. I to dziwne, bo kolor wydaje mi się w tym przypadku słabszy, A z opakowania wynika, że powinien być ciemniejszy, nie wiem. Ten jest zdecydowanie bardziej żywy, chyba bardziej podoba mi się ta zielona, ale to jest naprawdę ciekawy efekt. Powiem Wam, że z tego testu najbardziej spodobały mi się właśnie te pomadki zmieniające kolor, bo bardzo przyjemnie się je nosi. Wydaje mi się, że mogą być spoko na co dzień, szczególnie w zimę. Ta pomadka Pepsi też nie jest zła, no ale jak mówię, droga i znam lepsze. A zdecydowanie najbardziej rozczarowałam się na jednorożcowej pomadce. Spodziewałam się dużo więcej, szczególnie po produkcie, który kosztuje 80 zł. Więc tak, jeżeli test Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i wpadajcie na mojego Instagrama po iPhone'a X. Już niedługo na kanale nowe filmy. Ja już się z Wami żegnam. Mua! Pa, pa! Do zobaczenia!